Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Cześć, siemanko, z tej strony Ollikowski. W dzisiejszym odcinku Farming Simulator 19 na mapie Sandomierskie Okolice. To będzie taka większa seria takich większych maszyn, nieco niż typowa polska wieś albo inny film na moim kanale. Tutaj będziemy głównie jeździć średnimi maszynami, większymi takimi, wiecie, o co chodzi. Więc co, zacznijmy może od wstępu. Mamy gospodarkę z świniami. Oczywiście to jest mapa Sandomierskie Okolice. Gospodarka ze świniami, ponieważ wydała mi się najładniejsza ze wszystkich tutaj na mapie. No to może zacznijmy od wjazdu. Na wjeździe mamy od razu dystrybutor paliwa oraz kerchera do mycia maszyn. Po lewej stronie mamy pole, w którym będziemy mogli sobie modyfikować nasze maszyny, ciągniki i tak dalej. W tym garażu stoi oczywiście opryskiwacz Amazona 24 metry, o ile się nie mylę, oraz rozsiewacz nawozów Sipmy. Opryskiwacz już jest nowym nabytkiem. Przetrwał tylko jeden sezon. U nas jest dopiero jeden sezon, myślę, że będzie jak najdłużej. Przejdźmy sobie tutaj. Tutaj najprawdopodobniej są nawozy oraz opryski, nasiona. Tutaj mamy trzy big bagi nawozów, 3 big bagi nasion i dwa mausery oprysku chwastobójczego. O, tutaj mamy też ładowacz i widły do palet. W tym garażu znajduje się jedna z trzech przyczep. Przyczepka to jest, o Jezu, nie pamiętam, ale pojemna. Opony tylko trzeba będą do wymiany. Niedługo się to wymieni. Tutaj są ciągniki. Tutaj mamy czerwonego Ursusa 1634 oraz John Deere'a z turem i konia pociągowego John Deere'a, który ma 225 koni na gospodarstwie. Jest bardzo fajnie dopracowany, tylko że jest jeden minus w tym John Deere, że jeżeli się zakłada przedni tuz, to po prostu no, nie ma czego się uchwycić. Ale myślę, że to jest taki mały szczegół, że po prostu no, zostanie ten ciągnik. Dobra, lecimy dalej. Tak jak widzicie, mamy kolejne przyczepki. Jest to tutaj autosanka oraz brautnerka.
Dwie szczepione ze sobą oraz bin o pojemności 100 tysięcy litrów. Więc co, lecimy dalej. Tutaj będziemy mieć siewnik 3-metrowy. Już trochę jest u nas na gospodarstwie, jak na razie sprawuje się bardzo dobrze. Oraz nowy nabytek też pług pięcioskibowy od Kuna oraz RCW do rozsiewania wapna. Tutaj mamy zagrodę dla świń, znaczy oborę, taka można tak powiedzieć. Tutaj naszym kombajnem jest to Claas Dominator 218 z headerem 6-metrowym. Myślę, że jest bardzo odpowiedni na nasze pola, które mamy. I jeszcze pokażę wam nasze tereny, które posiadamy. Gra się zapisze. Posiadamy tak oczywiście teren gospodarczy, pole 30, 134, 124, 97 oraz 112. Myślę, że na początek będą to odpowiednie tereny i damy radę je obrobić naszymi maszynami, które mamy. Raczej nie powinno być z tym problemu, ale postaramy się, żeby to było wszystko dobrze. Więc co, w tym odcinku to by było na tyle. Zapraszam na kolejne odcinki, które będą się pojawiać co jakiś czas na moim kanale. Zapraszam, jeżeli film wam się spodobał, to zostawcie suba i łapkę w górę. Ja się z wami żegnam i do następnego, cześć.